No, jest już też wszyscy? Szymon Broncel po kapitalnej, po niesamowitej walce, walce, która być może najlepszy, będzie najlepszym pojedynkiem tej gali. Nie wiem, o co zapytać. Jak się czujesz?
Znaczy no, psychicznie czuję się dobrze, a fizycznie no, jak widać, ciężko zbity. Piotrek mega silny, mega mocne ciosy. No myślę, że gdyby nie kondycja, to też bym mógł paść na deski, prawda?
Wiesz co, jak zaczęła się ta trzecia runda, jak była dziesiąta minuta, to miałem wrażenie, że ty za chwilę zwątpisz, że on jest do ubicia.
No tak było, tak było. Przede wszystkim moment, gdy mnie trafił w nos, poleciał mi dużo krwi, sędzia to przerwał. Nos akurat jeszcze miałem kontuzję przed walką, ten nos miałem uszkodzony. No już myślałem, że to będzie koniec, ale no postawiłem się jeszcze.
Dopuszczałeś w ogóle przed tym pojedynkiem taki scenariusz, że trzecia runda potrwa aż osiemnaście minut?
Ja myślałem, że to się skończy w pierwszej rundzie, nie? <laughs>
Na pewno widać było twoją przewagę szybkościową w tej walce. Pewnie na tym chciałeś oprzeć game plan. Powiedz nam proszę, jak ci się walczyło w ringu trzy na trzy i czy jesteś zadowolony całościowo ze swojego występu?
No jestem zadowolony, bo wygrałem i akurat ten ring myślałem, że będzie mniejszy, ale wydawał się całkiem spory, praktycznie taki jak u nas w klubie na treningach, także czułem się w nim dobrze. No i tyle.
Mówię to, proszę Artur.
Czy mierzyłeś się kiedyś z takim charakterem w swojej karierze? Z takim charakterem, jakim jest Wołowik, bo w, trze- w trzeciej rundzie bity gdzieś podnosił rękę i powiedział, no dawaj.
Nie, akurat nie, Piotrek naprawdę mega charakter. Po tym drugim knockdownie myślałem, że już zwątpi, no ale się postawił, no jest naprawdę twardym zawodnikiem.
Wspomniał, wspomniałeś o tej kontuzji nosa przed walką. No, rywal mocno celował podbródkowym. Myślisz, że wiedział, że coś z tym nosem jest nie tak, czy to po prostu element jego stójkowej gry?
Nie, no myślę, że to element jego stójkowej gry po prostu.
Co się myśli podczas takiej walki? W trakcie oczywiście.
No chyba, żeby jak najmocniej trafić, nie? <laughs> No.
A jakie były zasady? Czy one były określone właśnie w ten sposób, że sędzia przerywa pod, jak będzie trzecie liczenie, czy, czy, czy jak wam to tłumaczono? Bo to jest ciekawe, tutaj już kilka takich pytań padło.
Tak, no zasady były typowo bokserskie, tak? Czyli po trzecim knockdownie już po prostu sędzia przerywa walkę.
No, pojedynek był fantastyczny i wszystkim się podobał. Chętnie pewnie niektórzy zobaczyliby go po raz kolejny. Czy gdyby była taka propozycja, żeby z Piotrkiem znowu zamienić uprzejmości w tym ringu trzy na trzy, czy zgodziłbyś się na to?
No, jak najbardziej, nie odmawiam żadnych walk.
Twarz rozbita, a dłonie? Powiedz, jak mocno są właśnie obite.
Dłonie średnio, akurat były rękawice, dłonie były tejpowane, także ta dłoń nie dostawała tak mocno w kość i jest okej z dłoniami, bardziej twarz.
Pierwotnie miała walka się odbyć na gołe pięści, ostatecznie małe rękawice do M M A. Myślisz, że w tej formule lepiej by się sprawdziły same owiki, czy z tymi rękawicami było ok?
No z rękawicami okej, myślę, że bez rękawic Piotrek miał większe szanse, tak? Bo jednak ta siła jego ciosu była na pewno większa niż moja.
No i też byłoby ryzyko jakichś rozcięć, prawda? Mogłaby się walka skończyć wcześniej przez przerwanie lekarskie. Tutaj jednak rękawice troszeczkę prewencyjnie działały w tym zakresie.
Tak. No tak, a rękawica dużo amortyzuje.
Jakie plany na przyszłość? Zostajesz w tej formule, czy, czy nie? Co dalej?
No, zostaję w tej formule, jeżeli będą takie walki, będą takie propozycje, to zostaję.
E, Piotrek zbijał dwadzieścia kilogramów e, do tej walki, e, a ty ile mniej więcej ich zbijałeś?
No, ja ważyłem osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt dziewięć kilo, także no te osiem kilo to na luzie zrzuciłem.
A poza tym nosem są jakieś inne trwałe kontuzje?
Zobaczymy, zobaczymy jutro. Na razie boli mnie cała głowa i ten nos. No i, <laughs> i trochę jakby szczęka przesunięta czuję na zębach, ale jest okej.
Teraz, teraz pewnie odrobinka odpoczynku, Szymon, która ci się należy jak mało komu po tej gali. E, powiedz nam, kiedy chciałbyś po raz kolejny wejść e, do klatki i spo- stoczyć sportową rywalizację.
No jeśli będę w formie, jeśli wyzdrowieję, będę w formie, to jak najszybciej.
Czy jeszcze jakieś e, słowo e, dla e, ojców tego sukcesu e, po, po walce, bo ty wychodziłeś i wykonywałeś robotę, ale cały sztab cię wspierał dzisiaj.
No. Jasne, chciałem podziękować Sebastianowi Najdziaranowi, mojemu menadżerowi i trenerowi Marcinowi Awratkiewiczowi za przygotowania. I tyle.
Dzięki wielkie, warto było to oglądać.
Dziękujemy.